Cześć, mamy tutaj dodawanie i odejmowanie wyrażeń wymiernych i będziemy wybierać wspólne mianowniki. Zacznijmy od tego, że rozkładamy zawsze do postaci iloczynowej mianowniki, które mamy. I tutaj najpierw nie trzeba pierwszego, drugiego też nie trzeba, mamy też pierwszą potęgę. A trzeci z kolei jest do rozłożenia. Tutaj będzie x minus dwa razy x plus dwa. Ze wzoru skróconego mnożenia a kwadrat minus b kwadrat. No dobra, to teraz mm, możemy sobie wyznaczyć dziedzinę, bo mamy rozłożone mianowniki i widzimy, że x należy do rzeczywistych bez minus dwójki i bez dwójki. To teraz wybieramy, do, przy, yy, wybieramy wspólny mianownik yy, i zobaczcie, patrzymy. Mamy tak, x minus dwa, x plus dwa, x minus dwa, x plus dwa, czyli yy, przynajmniej raz to się powtarza w każdym, yy, znaczy w tym występuje to i to, a tu raz i tu raz, czyli bierzemy sobie po jednym takim. Wspólny nasz mianownik to jest x minus dwa razy x plus dwa i będziemy rozszerzać ułamki. Pierwszy ułamek musimy rozszerzyć przez x plus dwa, prawda? Patrzymy, czym się różni ten nasz nowy ułamek od tego starego, no to widzimy, że trzeba razy x plus dwa wymnożyć. Teraz drugi mianownik różni się tym, że ma x plus dwa, a nie ma x minus dwa, czyli musimy rozszerzyć przez x minus dwa. I jeszcze mamy ostatni ułamek, który ma swój mianownik taki sam, czyli nie rozszerzamy go, po prostu musimy odjąć ten ułamek, czyli odejmiemy x kwadrat i odejmiemy cztery. I teraz przystępujemy do wymnażania. Mamy trzy x plus sześć plus x kwadrat minus dwa x plus x minus dwa minus x kwadrat minus cztery, a mianownik jest bez zmian. X minus dwa razy x plus dwa. I patrzymy, co się dzieje. X kwadrat nam się zredukowało. Teraz x, trzy x, odjąć dwa x to jest x, dodać x daje nam dwa x, czyli mam dwa x na górze, a wyrazy wolne też się zredukowały, czyli mam dwa x dzielone przez x minus dwa razy x plus dwa. No dobrze, to zajmijmy się teraz drugim przykładem. Znowu rozkładamy do postaci iloczynowych. Tutaj możemy wyłączyć x przed nawias, czyli będzie x plus sześć, odjąć jeden minus x przez dwa x i dodać x minus jeden przez x plus sześć. No to teraz patrzymy sobie.
A mamy tak, x na pewno bierzemy, x plus sześć bierzemy. I teraz ile razy x? Bierzemy sobie raz, tak, bo to jest najniż-, najwyższa potęga, jaka mamy w mianowniku, to jest po prostu x do pierwszej, x plus sześć też jest do pierwszej. No i jeszcze mamy dwójkę, którą też musimy użyć, tak, bo pozostałe nam się powtarzają. X i x plus sześć jest powtórzeniem, więc tego nie, przez to nie będziemy jakby zwiększać jeszcze mianownika wymnażając przez to, wystarczy nam wziąć to po jednym razie. Czyli nasz nowy mianownik to będzie tak, dwa x, x plus sześć. I teraz porównujemy sobie te nasze stare mianowniki z nowym mianownikiem. To widzimy, że ten pierwszy musimy rozszerzyć przez dwa, prawda? Czyli wymnażamy czwórkę razy dwa, wychodzi nam osiem. Teraz drugi. Tu był minus, tak? jeden minus x i drugi mianownik różni nam się tym, że x plus sześć brakuje nam w iloczynie, więc musimy wymnożyć razy x plus sześć. I teraz plus x minus jeden. I teraz, jak widzimy, tutaj nam brakuje dwa x, czyli to mnożymy razy dwa x. No i teraz mamy już rozszerzone. Szybko jeszcze dziedzinę sobie wyznaczmy. X należy do rzeczywistych bez zera i bez minus szóstki. To może najpierw napiszemy minus sześć i zero. I wracamy do naszego przykładu. osiem odjąć. Będziemy odejmować, więc pamiętamy o znakach, czyli mamy jeden razy x najpierw, czyli odjąć x. Teraz mamy jeden razy sześć, czyli odjąć sześć. Teraz mamy minus x razy x, to jest minus x kwadrat. I jak mamy to odjąć, to musimy to dodać. I mamy minus x razy sześć, czyli minus sześć x. I zmieniamy znak, czyli plus sześć x. I teraz wymnażamy razy dwa x, czyli będzie plus dwa x kwadrat minus dwa x. A jak wolicie bardziej zrobić to sobie powolutku, to róbcie. Ja tu po prostu nie mam miejsca na tablicy, więc muszę tak szybko w pamięci to robić. I teraz patrzymy. Mamy tak trzy x kwadrat, <clears throat> trzy x kwadrat, xów mamy minus, to jest plus sześć, czyli pięć x, odjąć dwa x, czyli plus trzy x. Wyrazy wolne osiem minus sześć, czyli plus dwa. I dzielone przez dwa x razy x plus sześć. No i to niepotrzebnie to równa się napisałam, słuchajcie, bo przecież tego się nie da e, skrócić. Widzę, że to nie będzie wspólnych dzielników. E, I zaczynamy następny przykładzik. E, postać iloczynowa dwa x minus trzy razy dwa x plus trzy, to jest nasz pierwszy mianownik rozłożony. A i następnych już nie trzeba rozkładać, ale możemy coś tu zrobić. Teraz dwa x minus trzy, czyli mamy dwa x przez dwa x minus trzy. Tu nam się powtarza i zobaczcie tutaj, a w tym trzecim mianowniku, no to mamy taką różnicę, że mamy trzy minus dwa x, czyli tak jakby od, tych, od tego poprzedniego mianownika różni nam się tym, że to jest przeciwny, tak? Czyli minus jakby wyciągnąć przed nawias z tego mianownika, no to będzie on taki sam.
Czyli jeśli mamy tu minus i wyciągniemy minus z mianownika, to możemy zmienić na plus i będzie sześć, a tu mamy dwa x minus trzy. Tak, wyciągnęliśmy minus i zamieniłam kolejność tego, jak to było napisane. To teraz wybieramy mianownik. A ja widzimy, widzimy, że to i to musimy wziąć, bo to jest konieczne. W tym, w tym występuje po jednym razie. Tu występuje raz to samo i tu występuje raz to samo, czyli nie powtarzamy. Piszemy już sobie na wspólnym mianowniku dwa x minus trzy razy dwa x plus trzy. Pierwszy element się nie zmienia, bo to jest właśnie ten mianownik z pierwszego e, ułamka. Teraz dalej mamy plus dwa minus, e, przepraszam, dwa minus x e, <clears throat> i tu rozszerzamy razy dwa x plus trzy, bo tym się różnią te nasze mianowniki, stary i nowy, e, i plus sześć razy dwa x plus trzy też tym się różni. E, I możemy teraz e, to sobie powymnażać, czyli będzie x kwadrat, dodać cztery x, e, dodać sześć, odjąć dwa x kwadrat, odjąć trzy x plus dwanaście x plus trzy. I będzie na, na dole dwa x minus trzy razy dwa x plus trzy. Oczywiście poprawiam, to jest plus osiemnaście. Plus osiemnaście. I w związku z tym możemy to sobie już obliczyć. Mamy minus x kwadrat plus trzynaście x i plus dwadzieścia cztery dzielone przez dwa x minus trzy razy dwa x plus trzy. I przechodzimy do następnego przykładu. Znowu musimy rozłożyć sobie mianowniki. Tutaj jest wzór skróconego mnożenia trzy x minus jeden do kwadratu. Tu będzie mm, wszystko w porządku. Minus trzy x kwadrat przez trzy x minus jeden i odjąć x. No to teraz patrzymy na dziedzinkę. X należy do rzeczywistych bez jednej trzeciej. I wybieramy mianownik. No to mamy tak, trzy x minus jeden do kwadratu, trzy x minus jeden, no i tu mamy jedynkę. Czyli bierzemy sobie trzy x minus jeden do kwadratu. Musimy zapewnić co najmniej taką ilość, jak w jednym z mianowników. Czyli nasz pierwszy ułamek bez zmian, dwa x kwadrat minus siedem. Nasz mianownik to będzie trzy x minus jeden do kwadratu. I teraz tak, odejmujemy tutaj dwa minus trzy x kwadrat rozszerzone przez trzy x minus jeden.
I jeszcze odjąć x razy trzy x minus jeden do kwadratu, tak? Bo to była jedynka jakby domyślnie w mianowniku, więc musimy to rozmno-, roz-, jakby <laughs> rozszerzyć przez trzy x minus jeden do kwadratu. No i zaczynamy tutaj mm, pracę, więc <clears throat> tu będę zapisywać dwa x kwadrat minus siedem i teraz odjąć w nawiasie sześć x minus dwa minus dziewięć x do trzeciej i plus trzy x kwadrat. Zamykamy nawias i teraz minus, <coughs> przepraszam, i teraz wiemy, że trzy x minus jeden, no to mamy tutaj ten mianownik nasz pierwszy z, pierwszy, z przykładu i będziemy razy x wymnażać, razy minus x, czyli będzie minus dziewięć x do trzeciej plus sześć x kwadrat minus x. I to by było na tyle, więc jeszcze mianownik napiszemy i zaraz to będziemy sobie podliczać trzy x minus jeden do kwadratu. I to się równa dwa x kwadrat, albo już sumujmy, może tak, z tymi, które mamy poza nawiasem. dwa x kwadrat i sześć x kwadrat daje nam osiem x kwadrat. A teraz minus dziewięć x do trzeciej nie powtarza nam się tu i mamy minus x i jeszcze minus siedem. I teraz nawias. Pozmieniamy znaki, tak, bo musimy to wszystko odjąć. A teraz w środku, tu nam się nie powtarzają potęgi, czyli po prostu wszystko odejmiemy. Minus sześć x plus dwa plus dziewięć x do trzeciej minus trzy x kwadrat przez trzy x minus jeden do kwadratu. I teraz dodajemy do siebie wyrazy podobne. Mamy dziewięć x do trzeciej, dziewięć x do trzeciej się redukuje. Mamy osiem x kwadrat minus trzy x kwadrat, czyli to będzie pięć x kwadrat. Dalej x jest ich a minus siedem. I wyraz wolny minus siedem plus dwa, czyli minus pięć. I mianownik trzy x minus jeden do kwadratu.